Hejka wszystkim! Tutaj! W dzisiejszym odcinku nie sama Milusia Klaudusia, ale jeszcze Werka Aferka będzie ze mną przechodziła story.
Siemaneczko.
Jak się czujesz?
Uuu.
Świąteczny klimacik, szalejemy?
No właśnie leci tutaj taka fajna muzyczka, więc już tańczyłam sobie.
Aha, dobra.
A czemu, powiedz mi, wyglądamy jak takie kidoski, takie dzieciaczki?
A no, faktycznie. Może będziemy dziećmi?
Gdzie są te dzieci? No chyba tak, czyli dużo prezentów dostaniemy. Chodź tutaj, bo się zaczyna za trzydzieści pięć sekund gra.
Dobra.
A to w sumie jeszcze sporo, więc możemy wyjść tutaj, coś porobić, pozwiedzać. Co tu mamy? Morf elfów, Święty Mikołaj, Grinch będzie też. O, ja chcę być Grinchem.
No ponoć właśnie będzie ten Grinch, przynajmniej na okładce tak pokazywali, więc mam nadzieję, że się uda. E, czy ty tu siedzisz? Chyba siedzisz tu, tak.
U, ile osób? Y, tu gdzie pięć na dwanaście jest, no.
Tak.
Tyry, ty, tyry, tyry, ty. Hej!
Jak klimacik świąteczny w tym roku? Też już oszalałaś? Czy jeszcze się powstrzymujesz, żeby nie oszaleć do końca?
Ja jeszcze się zdążyłam pokłócić ze wszystkimi, więc git.
A.
<laughs>
<laughs> Tak jak w każdym domu powinno na święta być. Każdy się musi pokłócić ze sobą.
Tak. Zawsze kłótnia, a potem na, na, na Wigilię godzenie się.
Tak.
To, to jest idealny przepis na święta.
Tak. Innego sobie nie wyobrażamy, tak? No i dobra, zaczynamy naszą opowieść. Mamy wielkiego... O, patrz, siema. <laughs> Wow, ile śniegu napadało! Uber Kuba mówi. O, Milusia Klaudusia nawet tutaj się wypowiada. Dobra, robimy te e, aniołki.
<laughs> Można robić aniołka?
No nie wiem, ja tak powiedziałam, ale chyba nie do końca mi to wyszło.
Dobra, to ja zrobię diabełka, a to aniołka. <laughs> O, czekaj, czekaj. Patrz! Patrz, można się z śnieżkami, ale to dawaj w kogoś innego rzucamy, żeby nie w nas.
Dobra.
Klaudia, prawie dostałaś!
O nie! Kacz.
Ja mam nadzieję, że ja tutaj wygram. Ja wygram. Ja wygram.
Wera się odpaliła, nie?
A, a. Ej, dostałam odznakę w ogóle jakąś. Chyba wygrałam. A ty nie dostałaś odznaki?
<laughs> Nie.
Umieść świąteczne dekoracje na domu, okej. Gdzie są te dekoracje? A tutaj lampki. Ty, jak w Ludwiczku będziemy zawieszać te lampki na dom.
Tak, tak. Wera. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Ja uwielbiam, jak ty to robisz. Tu, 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 tu.
Tu, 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 tu.
O, ja lizaki wbiję tutaj w ziemię, o.
Dobra, ja idę lampki. Ja się wysokości nie boję. Prądu się trochę boję. Wiecie, widzowie, że miałyśmy z Klaudią nagrywać o dziewiętnastej. Ostatecznie zaczęłyśmy nagrywać o dwudziestej pierwszej, bo korki mi wywaliło. Okazało się, że kontakt jest uszkodzony. Tam się jakiś kabel wypiął. I musiał przyjechać mój brat i mi naprawić o dziewiętnastej ten kontakt, bo byśmy nic nie nagrały, nie?
No Wera.
Jak to tak przed świętami, kontakt?
No co no? Normalnie strzelił mi kontakt, jak tutaj tą roślinkę podłączałam. Normalnie strzelił kontakt. Dramat po prostu, ja się wystraszyłam, ja już myślałam, że nie przeżyję tego.
Najbardziej się kiedyś e, wystraszyłam, bo mi korki wywaliło, nie było wiadomo dlaczego, a okazało się, że wino mi wybuchło, bo było za bardzo nabuzowane, bo robiłam swoje i zalało mi przed, ten przedłużacz i wywalało korki.
Uuu. Mhm. O nie, najgorzej.
<laughs>
Czas do łóżka. Co ty, matka, gadasz tutaj? Do jakiego łóżka? Ja głodna jestem. Gdzie jest am, am, am? Dawać tu do lodówki.
Ale to są cookies for Santa! My nie możemy ich jeść, bo święty Mikołaj musi dostać ciasteczka.
Jak to? Ja zjem, da, dawać to ja to zjem. Nara! <laughs> Ja idę z tymi ciastkami. Do widzenia.
Wera!
Dobra, dobranoc. Nie znajdziecie mnie na... <laughs> No, halo, zostawcie mnie! Co mnie gonicie?
Oddaj ciastka!
Idę do kibla. Dobra, o.
Mamy Grincha w domu.
Nie, nie, nie dam wam.
<laughs> Mamy owca Grincha, mamy Grincha w domu. No nie!
Biorę... Ej! Ciastka zniknęły.
Zalałaś ciastka! Nie wierzę!
No i co? Ktoś tu pisze, no!
Nie wierzę!
Ej, naprawdę ich nie będzie już?
Nie, ta dziewczyna zrespiła się gdzie indziej i ona je odniosła.
O, szkoda.
No nie wierzę! Czemu takie coś?
Ale popsuły zabawę.
<laughs> Tylko ty masz takie jazdy, że kradniesz ciastka i je spuszczasz.
No bo po co ciastka do jakiegoś kominka tutaj przy kominku zostawić dla Mikołaja, jak ja mogę zjeść?
No faktycznie, tak, masz rację.
Ja byłam bardziej głodna. Ty ob... obcemu będziesz jedzenie dawała, a sama będziesz głodować. Jaki to ma sens?
Faktycznie, większy sens miało wrzucić je pod prysznic i zalać. <laughs>
Dobra, czas do łóżka. Mamo, ja nie chcę iść jeszcze spać. Dawaj, chodź zrobimy naleśniki na kuchence. Wii.
Chodź tu! <laughs> Ja cię tutaj skrępuję, zaraz zwiążę cię jakimś pasem.
Ej! A tutaj jest, kaloryfer się popsuł z tego. <laughs> Zobacz, kaloryfer nam dymi.
Ten Danfoss przecieka czy coś. Może to taki kaloryfer, wiesz, taki na parę.
Co ej? Co się... Czemu ja spadłam z łóżka? <laughs> Co jest? Co tu się dzieje? Czemu żółto jest?
Bo to będzie ekspre-, e, e, ble, <laughs> ekspres polarny.
Jest pociąg, czekaj, wskoczę tam.
A jak na nas przyjedzie?
E, blokada jest! No to właśnie <laughs> śmieszniej będzie.
No nie. Dzisiaj
O, jest, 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 patrz, jedzie, jedzie.
wbiło... Ej, wbiło mnie!
Ej, wbiło mnie! Ej, jestem na przodzie pociągu! O, dobra.
Okej, to <laughs> Werka lokomotywka.
<laughs> Czekaj, idę do komina. Woohoo!
Wera!
To jest super gra już, nie?
Ale ja się zacięłam, nie mogę tam przyjść teraz.
Ale jaja, bo my do dyryganta mamy tam iść.
<laughs> Do dyryganta?
No dyrygent nazywa się, no patrz. Dyrygent.
A dyrygent to nie jest ten od Rubika taki, co tam, wiesz, dyryguje ten taki muzyczny?
No.
Ej, tu można było normalnie wskoczyć, okej.
Znajdź miejsce. Ja chcę siedzieć koło ciebie. Chodź, chodź, chodź.
Dobra. O, gorącą czekoladę dostaliśmy. Tak. Ej, czemu ktoś nam tutaj tańczy na stole? Halo, ja nie zapłaciłam za tą usługę.
Ej, czemu to wygląda, jakby nie strzelali czekoladą, tylko czymś innym?
No właśnie chciałam się zapytać, czemu on nas kupą polewa tutaj.
No nie, on nas e, nawozi, żebyśmy urosły duże. <laughs>
<gasps> Batmana dostałyśmy.
Tak.
Batman! Na, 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 na. O, dawaj do Mikołaja!
O nie, on jest uwięziony, patrz, jak go związali.
O, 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 widzę! Już biegnę do niego z pomocą. Chodź tutaj.
Di, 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 di. Chyba nie powinniśmy go bić, tylko mu pomagać.
No ja go chcę rozwiązać. O, tutaj jest zły elf!
A, okej.
Dobra, idę na niego, idę na niego, idę na niego. A! Gonią mnie, ej!
Teraz jestem wściekły, powiedział zły elf.
Bum, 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 bum.
Dobra, dobra. O!
Wow, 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 wow.
Multiwitaminy wypił, co jest?
Ej, on na wieży jest, patrz! Na górze jest.
Skubany.
O, dobra, zeskoczył. Jak on nam... Ja do ciebie zaraz pójdę tam.
I pewnie zaraz się zmęczy i będzie można go bić. Ej, może go ubijemy! Ubijemy go! Dawaj!
Tak, to biegnę, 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 biegnę.
Okej, dobra. I czy teraz możemy uwolnić Santę? On się teraz tutaj e, narzeka, że nie ma jeszcze pomocników. Nie dość, że go uratowałyśmy, to jeszcze nas chce tutaj wrąbać w ten, w pracę. Patrz, jaki Santa.
Eee, ja, ja się nie zgadzam na żadną pracę na czarno. Halo, halo. Potem mnie będzie skarbówka ścigała. Chyba że popracujemy, a dostaniemy pełno prezentu. <gasps> Grinch! O, tak. To ja wolę u Grincha pracować.
O, dobra, e, musimy, chyba teraz będziemy, będziemy robić zabawki, no.
Co by tutaj zepsuć? Hmm.
Wera! Ogarnij się!
Co?
Ty już zepsułaś ciastka dla Mikołaja i teraz nam każe za karę pracować. Ja Wiłusia miałam do spakowania. Ptaszka, Wiło.
Miło. To, a, bo my mamy a, określony czas, żeby te prezenty zrobić. Kurczę. O, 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 o. <laughs> Gdzie ja jestem?
Nie mów, że wskoczyłaś znowu na tą taśmę.
Ja szukam easter eggów po prostu, no. O, o czekaj, prowadź sanie. O, to będzie śmieszne. Woohoo! Ale Rikusiów tutaj atakujących.
Wróciłyśmy chyba na to... Nie, my tu mieszkamy? Nie, chyba.
Panie Mikołaju, proszę, daj mi prezent, ja już chcę do domu.
Tutaj można chwycić prezent, ale on chyba musi przestać gadać, mi się wydaje.
Chyba tak. A, i będziemy musieli rozdać prezenty po prostu tutaj do domów, tak mi się wydaje. Oj, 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 czekaj. Ej, tu mam obbi do pokonania jakiś moment, bo wyszłam niechcący.
A, a w jakim się pali światło? A nie, w kilku. Dobra, nieważne. To dla ciebie, Werka.
O, dziękuję. Co tam jest dla mnie?
Proszę.
E, niespodzianka. <laughs>
O nie, burza śnieżna. No nie wierzę. Znowu będziemy musieli unikać tutaj?
No nie, rozbijemy się jak nic.
A no właśnie, bo jeszcze motyw z Grinchem. W którą stronę powinniśmy iść? Lewo czy prawo, Klaudia?
Nie wiem. W lewo?
O, chyba prawidłowo mamy, tak?
Nie wiem.
No bo na zielono się zaznaczyło. A, uratowaliśmy święta, super, czyli...
Okej. Uratowałyśmy, no.
Czyżby to było dobre zakończenie? O, special gift od Mikołaja. Panie Mikołaju, co nam dasz? Jak dla jednej osoby? O, czekaj. O, o, jak to, jak, jak to rozpakować? Jak to rozpakować? Ej, dlaczego ja nie mogę tego rozpakować? To ja nie chcę takiego prezentu.
Bo to jest prezent y, Schrödingera. <laughs> Niby jest, ale go nie ma. Nie ma.
Halo, ja chcę ten prezent otworzyć, ja chcę wiedzieć, co tam jest. I tam taka wielka rózga będzie, nie?
Nie zdziwiłabym się po tym, co robiłaś cały odcinek. Dobry koniec!
Okej, dobry koniec mamy. Ej, ale no nie wiadomo, co w tym prezencie było, no nie.
Ja myślę, że wszyscy widzowie wiedzą, co było w prezencie. Wera, nie da się oszukać.
Rózga jak nic.
Na bank.
Zasługuję na to w tym roku, no.
Dobra, Wera, dzięki, że uratowałaś razem ze mną święta tym roku, w tym roku też, bo w zeszłym też chyba ratowałyśmy.
Hi- y, tak, no co roku ratujemy święta.
No i słuchajcie, widzowie, za to, że macie święta, dawajcie bardzo dużo łapek w górę, bo to jest nasza zasługa, uratowałyśmy je kolejnym razem. No i też subskrybujcie ten kanał, żeby za rok też mieć uratowane święta, wiecie? To tak na pewno zadziała. <laughs> No i co jeszcze? Życzymy wam miłego dnia. Pa!
Pa, pa!